Hejka, witajcie w nowym filmie, w nowym vlogu. Mamy dzisiaj poniedziałek i powiem wam, że jestem taka wypoczęta po tym weekendzie, o którym wam też mówiłam w sobotę, że mamy gości i że aktywnie spędzamy cały weekend. I tak odpoczęłam, tak psychicznie powiem wam, że mam dzisiaj taki power, mimo beznadziejnej pogody. Dzisiaj mamy, słuchajcie, 20 stopni i zobaczcie, <laughs> jak to wygląda za oknem. O, zobaczcie. Pada cały dzień, już wczoraj w nocy w ogóle tak lało, jakby ktoś prysznic odkręcił. No i tak właśnie. Nawet nie jest jakoś tak za bardzo zimno, bo jest to 20 stopni, no ale cały czas pada. I właśnie byliśmy z Edunciem na spacerku. I jeszcze nam się udało zdążyć przed największym deszczem, a teraz tak właśnie patrzę, bo właśnie weszliśmy, że już leje i już byśmy zmokli. Jest mega ciemno w ogóle, także wszędzie w całym domu jest mega ciemno, jakby nie wiem, która była godzina. Włosy też mi zmokły, mimo że rano je myłam, słuchajcie, nie prostuję ostatnio włosów, tak się zawzięłam, nie prostuję. Ale tak wam mówiłam w ostatnim filmie, udaje mi się nie prostować włosy, tylko dlatego, dobrze to odmieniłam? <laughs> Chyba dobrze, że używam tych szamponów właśnie od moich fryzjerek. I dobra, muszę przede wszystkim dać Edunciowi jedzonko. Tu już widzę jakaś resztka. Duncia, co ty byś zjadł? Może bio puszeczkę damy pieskowi. Tak? Chodź tutaj. <laughs> No i tak, kochani. Dopiero wyszłam do domu, przed chwilą już wam powiedziałam. Daję jeść i zasiadam dzisiaj, słuchajcie, przed TV. W piątek wysprzątałam całą chatę. W sobotę oczywiście, jak wam nagrywam, mówiłam wam, że mam taki nieogar w ogóle w pokoju, w mieszkaniu i dlatego nagrywałam w kuchni. Ale wiecie, bo się szykowaliśmy, prasowałam jeszcze rzeczy i wszystko było porozkładane, ale mam tak wysprzątane mieszkanie, jestem taka z siebie dumna. Dawno nie miałam tak wysprzątanego mieszkania, wiecie, w każdym zakamarku poukładałam sobie, tak widziałyście w ostatnim vlogu, moje kosmetyki na toaletce, wszystko ładnie w tych szufladkach, nic mi się nie będzie kurzyło. Jeszcze się tak zastanawiam nad moimi pędzlami, bo ja powiem wam, że u nas się tak kurzy, zresztą już nieraz wam powtarzam, że u nas się strasznie kurzy w mieszkaniu. Nie wiem, czy to jest, wiecie, jakoś tak <laughs> Czy to jest tendencja 10. piętra? Zawsze mi się wydawało, że raczej na parterze się kurzy więcej niż na 10. piętrze. No, ale strasznie się kurzy i tak się zastanawiam, czy sobie też nie kupię jakiegoś pojemniczka zamykanego na pędzle. Bo jakoś tak mam potem wrażenie, że jak widzę po parapecie, jaki jest kurz po 2 dniach od sprzątania, no powiem wam tak, no nie myję pędzli co drugi dzień, zresztą mam kilka pędzli i staram się tak po dwóch, trzech użyciach umyć pędzlem. Dobra, czekajcie, bo mam tutaj <laughs> obiad dla Eduncia. Chodź, rybko, zjesz sobie.
Proszę. No i skoro ten kurz jest wszędzie, to ten kurz jest też, wiecie, na tych pędzlach, nawet po jednym, dwóch dniach, więc muszę sobie coś kupić. No ale słuchajcie, ja znowu jestem sama w domu i tak będzie jeszcze przez kolejne jakieś 2 tygodnie, że tak będę co jakiś czas sama w domu. I dzisiaj stwierdziłam, że skoro mam posprzątane, wszystko mam ogarnięte, znaczy wiecie, znalazłoby się coś do robienia, znalazłoby się prasowanie przede wszystkim, co już wam też mówiłam niejednokrotnie, że nienawidzę prasować, ale stwierdziłam, że nie. Tym razem korzystam z wolnej chaty, kupiłam sobie Prosecco, wracając do domu, także naleję sobie lampkę winka, odpalam sobie romantyczną komedię, bo mój mąż ma w ogóle ostatnio fazę na horrory i thrillery. A właśnie, nie mówiłam wam, słuchajcie. Ostatnio, nie wiem kiedy to było, 2 dni temu? Jakoś tak. Oglądamy sobie horror i wiecie, taka chwila napięcia, że zaraz coś się wydarzy, coś się zdarzy. Mieliśmy okno otwarte, balkonowe w dużym pokoju i tylko tak, wiecie, firankę zasłoniętą. I to było ciemno, mówię, horror na telewizji, wiecie, w ogóle ja już tam prawie tak siedziałam, już prawie nie patrzyłam. I nagle nam coś wleciało do pokoju. Ja się, słuchajcie, tak przestraszyłam, tak się zerwałam z tej kanapy, że wzięłam Eda pod pachę i uciekliśmy w ogóle do sypialni i zamykam za sobą drzwi, no bo myślałam, że Michał będzie patrzył, co to wleciało do mieszkania, co się dzieje, a on, słuchajcie, za nami <laughs> uciekł też przestraszony i ja byłam pewna, że to był nietoperz, bo u nas latają tutaj nietoperze, wiecie, 10. piętro, mówię, pewnie gdzieś zabłądził i wleciał nam po prostu do mieszkania. No i my w tej sypialni, ja mówię, Michał, idź zobacz, co to wleciało, bo ja nie ma opcji, w ogóle nie ma bata, ja nie wyjdę i ja nie będę <laughs> polować na nie wiadomo co. Ja byłam przestraszona, nawet Eddie już tak siedział, wiecie, na łóżku w sypialni, co to się w ogóle stało. No i mówię, na bank ten nietoperz. I Michał ubrał czapkę i się tak śmieje, ale po co ty ubierasz czapkę? I Michał mówi do mnie, no bo zawsze na filmach jest tak, że trzeba głowy nakryć przed nietoperzami. Ja mówię, tak, tak jest w filmach, nie wiem czy to jest prawda, ale tak jest, że lubią się wplątywać we włosy, ja mówię, ty jesteś łysy. <laughs> Tak się, słuchajcie, uśmialiśmy. No i wyszedł z tej sypialni i słyszę, jak tam poluje w ogóle na coś. No i w końcu woła nas i mówi już. I się, słuchajcie, okazało, że to nie był nietoperz, tylko malutki wróbelek, taki jeszcze, Michał mówi, naprawdę mały, jakiś młodziutki. I wleciał nam do mieszkania, no i Michał go złapał w pudełko od butów, bo akurat, wiecie, mieliśmy na przedpokoju takie puste pudełko po butach. Złapał go, no i wypuścił go przez balkon, ale tak się, słuchajcie, uśmialiśmy. No bo to było, wiecie, tu napięcie, horror, nie? Zaraz tak, wiecie, jak to jest, że tam coś się... No i nagle coś wyskakuje albo coś się pojawia i po prostu coś wleciało. Masakra, powiem wam, masakra. Horror na żywo z efektami specjalnymi.
Tak patrzę w ogóle w siebie, mam tak czerwony nos, bo właśnie, co wam też jeszcze chciałam powiedzieć, no znowu się rozgadam, no nieważne. Ale słuchajcie, byłam dzisiaj u dziewczyn moich, tym razem nie u Oli, a u Julii. To jest druga z dziewczyn, które też pracują tam, gdzie zawsze chodzę na jakieś pielęgnacje. I Julia jest, słuchajcie, naturoterapeutką, już wam kiedyś też o niej mówiłam. I zapisałam się na masaż Kobido. To jest taki, wiecie, dosyć hardkorowy masaż, to nie jest tylko taki relaks, ale to już jest taki mocny, aktywny masaż twarzy w celu ujędrnienia, poprawy owalu twarzy. Właściwie inaczej nazywa się to japoński lifting bez skalpelu. Powiem wam, że po prostu taka się czuję odprężona, mimo że ten masaż był taki, mówię, dosyć aktywny, ale tak się czuję odprężona, wiecie, zaczyna się masaż od klatki piersiowej, tutaj, wiecie, od obojczyków, przez szyję, no i cała ta twarz, buzia i tak dalej. Mega, powiem wam, polecam wam bardzo. I na takie masaże wystarczy chodzić chyba raz, dwa razy w tygodniu, w zależności też jaki efekt właśnie takiego liftingu chcecie uzyskać. Ja nie ukrywam, że chciałabym też uzyskać efekt liftingu, wiadomo, że trzeba już o siebie zadbać w tym wieku, ale potrzebowałam, wiecie, takiego masażu troszeczkę, żeby się tak rozluźnić, odprężyć, zrelaksować i mówię wam po prostu super, polecam wam gorąco. Poszukajcie sobie, bo nie wiem, gdzie tam mieszkacie. Masaż Kobido, po prostu rewelacja. Dobra, kochani, idę się przebrać, idę się ogarnąć i zaraz sobie zrobię jakiś przegląd na Netflixie, co by tutaj obejrzeć. No i właśnie dlatego jestem w sumie bez makijażu, dlatego, bo wróciłam prosto z pracy byłam na masażu i po masażu właśnie wróciłam, więc jestem totalnie bez makijażu, ale powiem wam, że robiłam wczoraj wieczorem też ten peeling kawitacyjny, to już będzie drugi raz. Ja nie mogę się nadziwić. W ogóle wszystkie peelingi takie, wiecie, czy enzymatyczne, czy takie, wiecie, z ziarenkami, nie wiem, jak to się zawsze <laughs> nazywa, mechaniczny. Nawet mój hydropeptide, z którego oczywiście jestem cały czas zadowolona i jest mega, to tak gładkiej, oczyszczonej skóry, jak mam nawet po tym pierwszym użyciu kawitacji, powiem wam, to jest po prostu super. I przypominam wam, że do końca września na hasło rozgadana 20 macie 20% rabatu na stronie <laughs> Garrett Electronics. Ja nie jestem dobra, słuchajcie, ostatnio z moją pamięcią, tak wam mówiłam, przez nerwy, stresy, to jest tak, że ja mam jakąś czarną dziurę w mózgu i powiem wam, że czasem jeszcze jak szybko coś mówię i rozmawiam z Michałem i takich prostych rzeczy zapomnę, tego słowa i zawsze się go pytam, jak się to nazywa, no to i mu <laughs> opisuję co, ja się potem ze mnie śmieje, że mam właśnie jakieś dziury w pamięci i tak. Dobra, kochani, znikam, bo już oczywiście się do was rozgadałam i <laughs> zaraz się spotkam z wami na kanapie. <laughs> Słuchajcie, był kurier, <laughs> na którego czekałam, ale moje zamówienie przyjdzie w dwóch paczkach.
A wiecie, co to oznacza? To oznacza, że będzie mierzymy, którego już w sumie dawno nie było u mnie na kanale. I będzie, słuchajcie, mierzymy takie już jesienne trochę, w sumie patrząc na to, co się dzieje za oknem. Jakoś tak <laughs> szybko przyszła ta jesień. A kto tutaj chce wskoczyć? No, hop, hop. Pięknie. Też byś chciał zrobić mierzymy, tak? <laughs> No, więc patrząc na to, jaka jest pogoda, stwierdziłam, że zrobię wam już mierzymy takich ciuchów na jesień i tym <laughs> razem będzie mierzymy takich płaszczyków, trenczy, jakaś kurteczka może też tam wpadnie. Wszystko będzie z Reserved. To jak wiecie, ja bardzo lubię Reserved i też właśnie takie będzie mierzymy. Nie, Duncia? Też będziesz nagrywał mierzymy? <laughs> Słuchajcie, naprawdę, ile razy odpalę aparat i zaczynam nagrywać, to on już jest gotowy. Gotowy do nagrywania, nie? Taki odważniejszy się zrobiłeś. Wcześniej jak pani włączała kamerę, to się wstydziłeś, nie? A teraz biegniesz. Zobaczcie, jak on tutaj patrzy prosto w obiektyw. Tak? Chciałeś powiedzieć hello? <laughs> Hello wszystkim. Muszę też go, słuchajcie, obciąć, bo ma jeszcze taką letnią fryzurę. Zawsze się Michał śmieje, że ma fryzurę na surfera. Więc muszę go podciąć już też trochę. A już wam mówiłam, że zawsze go sama podcinam. Nie chodzimy do fryzjera, żadne obce ręce nie dotykają mojego <laughs> psisyna i sama ogarniam temat. Dobra, Edmund, idziemy odpalać Netflixa. Posłuchajcie, przez tą pogodę nawet nie mam <laughs> telewizji, odcięło nas. Odcięło nas od telewizji, więc dobrze, że jest Netflix. Mam nadzieję, że internet jest. I teraz coś włączamy, Eddie. Co włączamy? Jakąś romantyczną komedię? Tak? <laughs> Czy byś chciał horror jakiś z wróbelkiem elemelkiem w domu? <laughs> Dobra, chodź, idziemy. Chodź. Chodź, rybko. A więc tak, żeby nie było, że obejrzałam tylko film, zrobiłam też pranie. <laughs> Ale słuchajcie, nie wpadło mi nic w oko z takich jakby nowych propozycji na Netflixie. I obejrzałam film The Lake House, Domek nad jeziorem, o, taki jest tytuł po polsku. Stary film z 2006 roku, ale powiem wam, że ja lubię często wracać do jakichś filmów starszych. Niekoniecznie musi być to, wiecie, najnowszy hit Netflixa, czy w ogóle po prostu jakiś nowy film. I powiem wam, że jest to mega, bardzo, mega <laughs> bardzo fajna opowieść z fajnymi aktorami. Trochę takie, wiecie, dzieje się to w równoległym świecie. To chodzi o to, że jakby oni piszą do siebie listy i czytają te listy, odpisują sobie na nie, ale każda z tych osób jakby żyje w innym czasie, w innych latach. No i musicie obejrzeć, bardzo fajny film, jeżeli jeszcze nie widziałyście. Taki typowy, kobiecy, <laughs> romantyczny film. I powiem wam, że jak obejrzałam ten film, o może tak, to przypomniała mi się książka Musso, tego autora, którego przeczytałam prawie wszystkie książki, też bardzo go lubię. I też bardzo podobna historia była w którejś z książek. Poszukam wam później tej książki, mam ją w biblioteczce i powiem wam, o który tytuł chodzi. I jak na przykład lubicie bardziej czytać książki, a nie oglądać filmy, to jest to bardzo podobna historia, więc jestem bardzo też ciekawa, kto kim się zainspirował. I wydaje mi się, że chyba pisarz się zainspirował książką, znaczy filmem, bo książka była napisana później niż w 2006 roku, ale tak czy siak naprawdę bardzo, bardzo fajny film i bardzo fajna książka, więc potem wam pokażę, który to jest tytuł, jakbyście sobie chciały obejrzeć. Ja już się przebrałam w takie, wiecie, podomowe ciuchy, zmyłam makijaż, wiecie, tak na luzie zrobiłam sobie jeszcze kawę popołudniową. No i tak, i słuchajcie, od jakiegoś czasu mówiłam wam, że chcę wyprać <laughs> moje superstary, te starsze, te białe, bo nie pokazywałam wam, ale ostatnio kupiłam sobie czarne superstary w końcu. Była mega fajna cena, więc nabyłam takowe. No i stwierdziłam, że czas wyprać moje białe superstary, a po weekendowej wycieczce w kopalni i w sztolni wyglądają... Domyślacie się, jak wyglądają. Także puściłam je do prania, więc czekam, aż się wypiorą i zobaczymy, czy wyciągnę buty w całości, czy jednak nie. A my sobie tutaj z Edunciem, o, leżymy z moim ukochanym pieszczoszkiem. O, wyprało się. <laughs> Zobaczymy, jak to się wyprało i czy się wyprało. Co, Eduncio, idziesz też zobaczyć, jak moje buty? Słuchajcie, czytałam, że dobrze jest puścić buty z czymś takim miękkim, żeby, wiecie, nie obijały się po pralce. I puściliśmy Eduncia maskotki do prania. Uwaga, Eduncio. No więc patrzymy, jak te buty wyglądają. No, jest świnia. No, słuchajcie. Tu zobaczcie, mam takie zniszczone te buty, że ta skóra mi się tutaj zdarła. Ale szkoda mi ich wyrzucać, więc zostawiam je, wiecie, na jakieś takie właśnie, o, wyjścia na kopalnię, spacery z Edim, wyjazdy na rower i tak dalej. Ale powiem wam, posłużyły mi trochę te buty, bo mam je chyba z 4 lata? Chyba jakoś tak. I powiem wam, że szczerze mówiąc ich nie szczędziłam. Nie uważam, żeby się wyprały jakoś ekstra. Nic się nie rozkleiło, wszystko jest ok, ale powiem wam, że no średnio, średnio. Nie wiem, czy puściłam dobry program. Czasem jest tak, że na pralce jest program do prania butów. Ja puściłam na pranie ręczne.
Ale puszczę chyba jeszcze raz. I zobaczymy wtedy, czy coś się zmieni, czy nie. Zobaczcie, tutaj też są takie zabrudzenia i to w ogóle nie puściło. O, tutaj. A to jest raczej brudne, a nie starta skóra, tak mi się wydaje. Sznurówki też nie są, zobaczcie, jakoś mega doprane. No nie jestem zadowolona. Puszczam, słuchajcie, jeszcze raz. A jestem też ciekawa, jak się maskotki wyprały. Też się nie wyprały, zobaczcie. Puszczam jeszcze raz i chyba puszczę na dłuższy jakiś program. Zaraz zobaczymy. Muszę tutaj obczaić te wszystkie programy i zobaczymy. Trudno, jak się rozkleją, <laughs> to trudno, ale jak mają być takie niedoprane, to też mi się to nie podoba, więc biorę jeszcze raz. Dobra, kochani, czas coś przekąsić. I wy wiecie, że ja po prostu uwielbiam te produkty wege z dobrej kalorii. Tym razem padło na kiełbaski roślinne, na patelnie <clears throat> węgierskie. One są takie dość ostrawe. Znaczy dla mnie nie są jakieś bardzo ostre, ale wiem, że są osoby, które w ogóle nie lubią ostrych rzeczy i wolą łagodniejsze. Są też takie kiełbaski nie węgierskie, tylko właśnie takie łagodne. Raz też je jadłam, ale wolę te na ostro, więc zaraz sobie będę na patelni podgrzewać kiełbaski. Do tego będzie pomidorek z mozzarellką i z czarnymi oliwkami, trochę oliwy sobie do tego dodam i będzie też chlebek. Uwielbiam ten chlebek, już Wam o nim mówiłam, krojony żytni, taki z piekarni, ale chciałam Wam też pokazać tą lampkę, którą kupiłam kiedyś w Ikei, pamiętacie? Że zobaczcie, jak zapalę tą, tutaj mam taką pod parapetem, o, to tak mi to oświetla i jednak czasem tutaj jest mi za ciemno. A jak sobie zapalę tą, o, zobaczcie, no tak to można kroić nawet na takie najmniejsze rzeczy, wiecie, jakieś sałatki, takie pierdółki, albo jak robicie coś takiego ważnego, co musicie dobrze widzieć. No teraz jest tak w miarę jeszcze jasno, mimo że jest chyba już po 19. Ale no <clears throat> wiadomo, zaraz będzie jesień, zima i będzie ciemno, także lampka, aha, no i ona jest taka, że możecie sobie ją tutaj, wiecie, ona jest taka giętka, więc możecie sobie ją ustawiać. O, i tak na klips podpięłam ją właśnie pod parapet, więc super się sprawdza, nawet jakaś taka lampka a la, wiecie, sypialniana też byłaby ok. Dobra, idę zjeść, już Wam nie będę tu nic więcej pokazywać, bo nie ma co. Czekam, aż mi się te buty wypiorą. Jestem bardzo ciekawa, czy przy drugim praniu jednak będzie to lepiej wyglądało, czy nie puściłam na 60 stopni, więc mam nadzieję, że się nie rozkleją. <laughs> Dobra, słuchajcie, póki jest jeszcze w miarę jasno i mam jakieś normalne światło w domu. Idzie Eddie. Chodź, rybko, chodź tutaj, hop.
Hop, no pięknie. Póki mam, chcecie go widzieć tutaj? Chodź, tu się pokaż. Aż dzisiaj kilka razy się pokazywałeś, nie? Słyszysz, że pani coś mówi, to trzeba przyjść. Dobra, słuchajcie, póki jest jeszcze jasno, znalazłam tą książkę, o której wam mówiłam wcześniej. To jest właśnie ta Musso Jutro. I to jakby w tym filmie historia się toczy na zasadzie wymiany listów w skrzynce takiej, wiecie, na listy. A tu jest kwestia bardziej nowoczesna, czyli maile. Gościu kupuje, wiecie, komputer na takiej wyprzedaży. Wiecie, jak to w Stanach przeważnie ludzie wyprzedają jakieś stare takie rzeczy, których już nie korzystają, a ktoś jeszcze może skorzystać, kupuje komputer, no i zaczyna się taka wymiana mailowa kobiety z mężczyzną, więc też taka trochę miłosna historia, ale tak jak Wam zawsze mówiłam, we wszystkich książkach Musso jakby ten wątek miłosny jest takim wątkiem drugoplanowym, a jakby na pierwszym planie zawsze jest jakaś zagadka do rozwiązania, czy jakiegoś morderstwa, czy właśnie taki bardziej, wiecie, thrillerowo-kryminalny też jest wątek, co właśnie bardzo mi pasuje, bo ja bardzo lubię takie książki, które właśnie i trzymają w napięciu, i jest do rozwiązania jakaś zagadka, a u niego właśnie we wszystkich książkach trzyma do ostatniej kartki, właściwie nigdy nie wiemy, co się wydarzy i naprawdę uwierzcie mi, że nawet jak w połowie książki macie wrażenie, że wiecie, jak to się skończy, to nie wiecie, jak to się skończy. Ale jest właśnie ten wątek miłosny gdzieś tam, który ja nie ukrywam, lubię, czy w filmach, czy w książkach, jak jednak taki temat też miłości też jest. I tak, kochani, i właśnie przed chwilą poodpisywałam Wam też na większość komentarzy pod ostatnimi filmami. Ja Was przepraszam, ja ostatnio po prostu jestem do tyłu z odpisywaniem na komentarze, ale nawet jeżeli nie odpisuję 2-3 dni, słuchajcie, to na pewno finalnie odpiszę. Tak jak wiecie, już Wam mówiłam, nie będę się powtarzać, trochę zawirowań mam na tą chwilę w życiu. I mam nadzieję, że już niedługo wróci wszystko do normy i jakby też... I Wam też dzisiaj mówiłam, jak wróciłam zaraz z pracy, że ja jestem tak mega pozytywnie nastawiona i tak dalej i mam taki power, ale powiem Wam, że fizycznie jestem strasznie zmęczona, umęczona i właśnie przeważnie tak jest, już Wam chyba też o tym mówiłam, że jakby takie zmęczenie psychiczne, stres i to taki, wiecie, długofalowy, nerwy powodują, że człowiek też czuje naprawdę takie fizyczne zmęczenie, jakby po prostu, nie wiem, przekopał po kopalni. A na odwrót, jak jest zmęczenie fizyczne, to przeważnie takie, a nie ma problemów takich, wiecie, stresowych, to ta głowa jest, że tak powiem, Pusta w takim pozytywnym słowa znaczeniu i inaczej też funkcjonujemy. Także mam nadzieję, że jakoś już niedługo się nie tyle co poskładam tak z nastawieniem do życia, do wszystkiego, do zmian, których już się też nie mogę doczekać, ale muszę sobie to tak, wiecie, jeszcze poukładać, przerobić w głowie, więc też nie ukrywam, że nawet na rękę mi jest to, że trochę będę właśnie teraz sama w domu. Ja też, słuchajcie, jestem taką osobą, może to jest też domena, nie wiem, bycia jedynakiem, że ja lubię być sama ze sobą, czasem potrzebuję być sama ze sobą. Oczywiście tęsknię za Michałem, jak go nie ma i wolę, jak on jest, ale czasem są właśnie takie dni, które jakby w związku z tym, że jestem sama w domu, mogę sobie pewne rzeczy przemyśleć po swojemu, wyciszyć się, robić co mam, na co mam ochotę. Znaczy to nie, że normalnie nie robię na co mam ochotę, ale wiecie, o co chodzi. Wiecie. Po prostu pobyć samemu ze sobą, ze swoimi myślami. I też Wam już kiedyś mówiłam, że ja jestem taką osobą, która w momencie, kiedy ma jakieś problemy, nie mam potrzeby rozmawiania z ludźmi na ten temat i wałkowania tematu, wiecie, rozkładania, że tak brzydko powiem, gówna na atomy. Ja sobie muszę po prostu sama z tym poradzić, sama sobie to poukładać w głowie, przetrawić, przerobić. I tak zawsze było w moim życiu i tak sobie zawsze ze wszystkim radziłam. I wydaje mi się, że to jest dla mnie najlepsze i wiem, że zawsze z każdego problemu, nawet który jest zły, wiecie, też mam takie dni, że ja czuję się do niczego i trzeba sobie się wypłakać, wyżalić, poużalać nad sobą, oczyścić się z takich właśnie tych wszystkich emocji. Ale tak jak mówię, to jest jakby taki element stawiania siebie na nogi i układania sobie tego wszystkiego. No ale wiadomo, jak się ma bliskie osoby, tutaj, wiecie, na przykład Michała, którego mam obok siebie, czy jakichś przyjaciół, czy ludzi serdecznych, takich naprawdę serdecznych nam, to jest dodatkowe wsparcie, ale przede wszystkim zawsze pamiętajcie, żeby sobie to układać wszystko po swojemu. I tak, kochani, kończę tego vloga, bo nie wiem znowu na <laughs> ile się rozgadałam. Pisałyście mi też, że lubicie długie vlogi, więc cieszy mnie to bardzo, bo jak wiecie, też nie bez powodu kanał się nazywa Rozgadana TV. Jak wpadnę po prostu w, wiecie, jak to się mówi, w taki <laughs> ciąg mówienia, to chciałabym Wam tyle rzeczy poopowiadać i powiem Wam, że czasem jak montuję te filmy, to aż się sama śmieję, że na przykład, nie wiem, ostatnio chciałam Wam o tych kosmetykach opowiedzieć i o kosmetykach, za chwilę zmieniłam temat, znowu do czegoś wracam i wiecie, co mi tak wpadnie do głowy, to Wam chcę powiedzieć, bo boję się, że potem gdzieś mi to ucieknie i zapomnę. I często też tak jest, że jak montuję vloga, to sobie myślę, a miałam Wam w ogóle jeszcze o czymś opowiedzieć i potem na przykład zapominam.
Więc tak, kochani, idę sobie nalać wody do wanny, zrobić sobie taką gorącą kąpiel w pianie. Tak jak Wam mówiłam, kupiłam sobie szampana, więc naleję sobie lampkę szampana, położę się do wanny, zrelaksuję się, zrobię sobie jakiś peeling ciała i tak dzisiaj będzie chyba takie spa dla ciała bardziej, bo spa dla buźki było w weekend, w niedzielę, było wczoraj, więc dzisiaj jakiś peeling ciała, balsam i tak dalej, i tak dalej. Także trzymajcie się, kochani. Jak Wam się film zostawił, jak Wam się film podobał, to zostawcie łapkę w górę. Albo w następnym vlogu, albo w weekend będzie mierzymy, bo tak jak Wam mówiłam, czekam na jeszcze dwie paczki. Trochę tego pozamawiałam, bo jak już mierzyć, to mierzyć, nie dwie rzeczy na krzyż. No i tak, także trzymajcie się zdrowo, życzę Wam wspaniałego tygodnia i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!